Szczepan, pełen łaski i mocy, działał cuda i znaki wielkie wśród ludu. Niektórzy zaś z synagogi zwanej synagogą Wyzwoleńców oraz Cyrenejczyków i Aleksandryjczyków i tych, którzy pochodzili z Cylicji i z Azji, przystąpili do rozprawy ze Szczepanem. Nie mogli jednak sprostać mądrości i duchowi, z którego natchnienia przemawiał. Gdy to usłyszeli, zawrzały gniewem ich serca i zgrzytali zębami na niego. A on, pełen Ducha Świętego, patrzył w niebo i ujrzał chwałę Bożą i Jezusa stojącego po prawicy Boga. I rzekł: Widzę niebo otwarte i Syna Człowieczego stojącego po prawicy Boga. A oni podnieśli wielki krzyk, zatkali sobie uszy i rzucili się na niego wszyscy razem. Wyrzucili go poza miasto i kamienowali, a świadkowie złożyli swe szaty u stóp młodzieńca zwanego Szawłem. Tak kamienowali Szczepana, który modlił się: Panie Jezu, przyjmij ducha mego. A gdy osunął się na kolana, zawołał głośno: Panie, nie licz im tego grzechu. Po tych słowach skonał. Oto Słowo Boże.
Chciałbym się dzisiaj skupić na pierwszym czytaniu, które nam Irenka przeczytała z Dziejów Apostolskich o męczeństwie świętego Szczepana. Dwa dni Bożego Narodzenia bardzo się ze sobą łączą. Wczoraj narodziny, mówiliśmy narodziny nadziei. Nadzieja się rodzi, przychodzi w nasze życie, kiedy się nie spodziewamy albo myślimy, że już na miłość, na nadzieję miejsca nie ma. To jest Boże Narodzenie w Betlejem, w miejscu, kiedy, czy w czasie, kiedy jest niemożliwe, żeby Bóg przyszedł. Kiedy Rzymianie okupują, kiedy wszystko jest przeciwko człowiekowi, przeciwko narodowi wybranemu, wtedy właśnie przychodzi Pan. I to jest cecha Bożej obecności, kiedy nam się coś zawala w życiu, kiedy myślimy, że już nie ma miejsca dla Boga albo nie ma miejsca na nadzieję, że coś się zmieni, wtedy przychodzi Pan ze swoją mocą. I dzisiaj drugi dzień świąt to jest zniszczenie nadziei.
Że cały czas jest atak w kierunku Chrystusa, są ci, którzy nadzieję chcą zniszczyć. Zniszczyć ją w naszym życiu, w naszym sercu, żebyśmy się poddali i powiedzieli, że to nieprawda, że Jezus się narodził. A to jest prawda. To jest prawda, że Bóg stał się człowiekiem i jest Bogiem bliskim, jest Bogiem dobrym, Bogiem, który w naszym sercu ma swój dom, że nosimy obecność Bożą. To jest prawda o nas i o naszym życiu. I ta prawda jest nieustannie wyrywana nam. Są ci, którzy chcą zniszczyć nadzieję, chcą zniszczyć myśli dobre o naszym powołaniu, o małżeństwie, o życiu w Bogu, o tym, że mogę iść za Jezusem, że to jest możliwe. Ta walka duchowa, doświadczamy jej nieustannie, bo nazywamy to walką, walką wewnętrzną, walką duchową, gdzie się ścierają ciemność i jasność. Światło, światło Betlejem, nadzieja Betlejem, z mrokiem grzechu, z ciemnością grzechu, która jest nieustannie obecna w naszym życiu. I w tym momencie każdy z nas może myśleć o czymś innym ze swojego życia, o czymś innym z naszej codzienności, nawet tej ostatniej, gdzie się światło i mrok ze sobą ścierają. Rodzi się nadzieja i są ci, którzy chcą tę nadzieję nam odebrać, chcą ją nam zniszczyć, zniszczyć w naszym sercu, pokazać, że to nie ma sensu. Święty Szczepan bezpośrednio po swoim powołaniu, po doświadczeniu, że jest wezwany przez Kościół, aby głosić, napełniony Duchem Świętym, głosi z taką mocą, że dookoła jest zazdrość. Jak mówią dzieje apostolskie, nie mogli sprostać mądrości i duchowi, z którego natchnienia przemawiał. Patrzą na Szczepana, próbują z nim konkurować, próbują przegadać go, a on w mocy ducha, w mądrości Bożej tak działa, że nie mogą sprostać Duchowi Świętemu, który jest w nim. To jest to, co się dzieje przez to, że jesteście wierni w małżeństwach. To jest to, co się dzieje w momencie, kiedy z dziećmi wam się układa. To jest to, co się dzieje, to jest mądrość Boża. To jest to, gdzie można żyć uczciwie w pracy, można szanować czy kochać prześladowców.
Ta postawa budzi zazdrość, budzi agresję w momencie, kiedy jesteśmy pilni, uczciwi, kiedy okazuje się, że można drogą prawą coś osiągnąć w życiu. To budzi agresję, to budzi niechęć. I to się dzieje ze Szczepanem, który głosi miłość, na pytania ma Boże odpowiedzi i nie są w stanie go sforsować. I ta zazdrość, jak podają dzieje apostolskie, wtedy zawrzały gniewem ich serca i zgrzytali zębami przeciwko Szczepanowi. To się dzieje, kiedy jesteśmy ludźmi nadziei. To się dzieje, jak nosimy Boga w sobie i komuś to nie pasuje, patrzy na nas i zaczyna szydzić. Boże Narodzenie, rodzi się nadzieja i zaraz są ci, którzy chcą nam ją odebrać. Albo to są nasze myśli, bo jest gdzieś smok wewnętrzny w nas, który atakuje nieustannie. Ale bywa, że to są ludzie, z którymi się otaczamy. Ludzie, którzy widząc pokój w nas, nie są w stanie tego znieść i go atakują. Trzeba być gotowym na atak i z wewnątrz nas, gdzie nas zły duch kusi, atakuje przeciwko nadziei, ale też i na atak z zewnątrz, że zawrzały gniewem ich serca i zgrzytali zębami. A wtedy Szczepan, pełen ducha, patrzy w niebo i mówi o chwale Bożej, którą widzi. Czyli Duch Święty jest tym, który nas w takich momentach jeszcze bardziej wspiera, jeszcze bardziej nas prowadzi do światła, żebyśmy nie zwątpili. Ilekroć podnosimy oczy do góry, zamiast zatrzymać się na lękach, które powoduje świat, podnosimy oczy do góry i widzimy jeszcze większą nadzieję. To świat jeszcze bardziej będzie nam ją odbierał. I to jest ciągłe zmaganie, które każdy z nas przeżywa. I ta pełnia ducha, której doświadcza Szczepan, powoduje, że biorą za kamienie i jest pierwszym męczennikiem. Czy jest w nas taka gotowość, gotowość do życia nadzieją, do życia miłością, taka, że wybieramy świadomie narodzonego Pana w Betlejem, małego, który przychodzi bezbronny i zaraz będzie rzeź niewiniątek. To jest koło siebie i tego nie unikniemy. Czy jesteśmy gotowi żyć tą miłością i walczyć o tę miłość, walczyć w sercu, że nie dam wyrwać sobie nadziei. Ona będzie mi wyrywana. Nie dam wyrwać sobie tego, że można być uczciwym, że można być wiernym, że można być sumiennym, że można kochać, że miłość dzisiaj jest możliwa.
To zmaganie jest wpisane w życie Bogiem, życie Bożym Narodzeniem, że Bóg się rodzi dzisiaj, że nadzieja rodzi się dzisiaj. Zachęcam, żebyśmy tak jakoś patrząc na to pierwsze męczeństwo, które Kościół łączy z Bożym Narodzeniem, od razu to pokazuje. Chcesz być Boży? Będzie ciężko, ale będziesz szczęśliwy. Chcesz mieć serce pełne pokoju? Świat się na to nie będzie zgadzał, żebyś żył bez lęku. Będzie cię wciskał ci lęk, jak się tylko da, ale przez waszą wytrwałość będziecie zbawieni. Przez to, że będziemy wpatrzeni w światełko, wpatrzeni w nadzieję, w Betlejem i to nas poprowadzi do zwycięstwa. Można być człowiekiem pogodnym w każdej sytuacji. Można być człowiekiem radości, niezależnie od tego, co nas spotyka i co się dzieje dookoła. I to jest życie w Bogu. Można być człowiekiem wiernym Bogu, wiernym powołaniu, niezależnie od tego, ile różnych rzeczy jest dookoła, które nas od tego odciąga. Zachęcam, popatrzmy w ten sposób na zderzenie światła i mroku, na zderzenie piękna Bożego Narodzenia i tego, że jest to związane, że zaraz trzeba będzie uciekać do Egiptu, bo Herod chce targnąć na dziecię. I niech nas to prowadzi w tym kierunku, że wybieramy codziennie na nowo światło. Chcę na nowo wybierać życie przy Chrystusie, życie w Duchu Świętym, żeby być w Jego mądrości, z Jego natchnienia przemawiać, a Duch Święty jest tym, który zwycięża. Nawet jeśli pozornie dobrze Szczepan został ukamienowany, ale Bóg w nim zwyciężył i to jest najważniejsze. Amen.